Cześć moi drodzy, witam was serdecznie po świętach. Piszcie w komentarzu, jak tam święta przebiegły. Czy dużo prezentów było, czy nie. Wejdziemy sobie do kurnika. Zobaczcie, jesteśmy w kurniku, światełko zapalone. Co tutaj się dzieje? No, dzieje się to, że jest zimno, minus dziesięć stopni obecnie. Wszystkie kurki, jak widzicie, w kurniku siedzą. Mają wysprzątane. Przed chwilą tam wcześniej już im dawaliśmy zboże, parowane ziemniaki, także najedzone, napite i sobie siedzą w kurniku. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiali, jak zapobiegać chorobom drobiu. Ja wiem, że już o tym odcinek był, ale myślę, że warto przypomnieć, warto wam powiedzieć, na co należy zwracać uwagę, żeby tutaj jakieś problemy większe po prostu nie występowały. Więc moi drodzy, pierwsza kwestia bardzo ważna, teraz jest bardzo zimno, więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze zamykać kurnik. Żeby kurnik był zawsze zamknięty, żeby był szczelnie zamknięty, tak samo okna, żeby zimno się nie przedostawało, bo tak jak wiecie, kury są odporne w miarę na temperaturę, no ale wiadomo, że jeżeli będzie zimno, no to też nie oczekujcie tego od kurek, że będą niosły jajeczka. Z tym, że jak będzie bardzo zimno, no to ich organizm może się wychłodzić i tak jak było na przykład w nocy minus piętnaście stopni u nas, no to już taka temperatura dość groźna akurat dla kurek, które sobie żyją w takich warunkach, jakich żyją. Więc to jest ważne, żebyście pamiętali. To jest kwestia numer jeden. Kwestia numer dwa, pamiętajcie, teraz leży śnieg, tak jak widzieliście na początku nagrania i ważne jest to, żeby wszystkie składniki i wszystko było uzupełnione właśnie. Więc na czym tutaj powinniśmy się w głównej mierze skupić? Na tym, żeby yy, podawać albo paszę pełnoporcjową, albo zboża. Tu możemy dawać pszenicę, owies, jęczmień. No słuchajcie, co mamy? Wszystko ma plusy, minusy, co podawać, jakie zboże, jakiego nie podawać. Odsyłam do odcinka o zbożu. Tam jest odcinek, już teraz jestem zadowolony, bo widziało ponad dwa tysiące chyba około osób, także myślę, że na pewno wam trochę pomogło, coś tam się dowiedzieliście ciekawego. To jest temat numer dwa. Już wracamy oczywiście do odcinków, odcinki będą się pojawiały na bieżąco. I teraz kwestia numer trzy. Kwestia numer trzy, jak już powiedziałem o jedzeniu, o tym, żeby wszystkie składniki łącznie z warzywami były w odpowiedni sposób dawkowane. Pamiętajcie o zielonce, o tym, żeby wszystkie witaminy były dostarczone. Jest to o tyle ważne, że w tym okresie zimowym, tak jak wiecie, kury łatwiej łapią przeziębienia, katary, kaszle, no to w sumie tak jak, tak jak my. Więc to jest o tyle ważne, żebyście o tym wszystkim pamiętali. Kwestia następna. Kwestia następna, moi drodzy, też myślę dość istotna. Poidło i karmidło może zamarznąć, więc warto właśnie wstawić do kurnika, żeby kurki sobie nie wychodziły. Niby rzecz oczywista, ale wiem, że dużo hodowców o tym zapomina, a w kurniku raczej powinny mieć, powinny mieć, różnie, różne macie warunki, ale powinny mieć cieplej niż na zewnątrz. Jeżeli chodzi o to ciepło, jeszcze wracając, pamiętajcie, żeby rzucić trochę więcej ściółki w tym okresie właśnie zimowym, żeby tym kurkom było trochę w tym kurniku cieplej. Oczywiście można dostarczyć jakiś witamin na odporność, to też jest istotne właśnie dla drobiu. Także jakieś witaminki możecie tam podawać. Tutaj zalecałbym na przykład coś do wody można podawać, ale też nie za często, po prostu żeby tej e, tak zwanej, no powiedzmy chemii, już w zależności co dajecie, nie było za dużo. Jeden z widzów powiedział, że teraz nie ma zielonki, on nie pójdzie trawy urwać, bo nie ma trawy, bo leży śnieg, więc ja polecam wam, moi drodzy, żebyście zamiast takiej zielonki dawali po prostu warzywa. Czy to jakieś zmieszane właśnie z ziemniakami parowane, które my dajemy, czy to po prostu zmieszane ze zbożem. No co tam planujecie dać, kury na pewno jakoś bardzo nie będą wybrzydzać, na pewno, yy, na pewno zjedzą. Dobrze, moi drodzy, to jest pytanie, to jest kwestia kolejna, na którą chciałem wam odpowiedzieć. I teraz kwestia kolejna. Często zdarza się tak, zresztą wiecie o tym bardzo dobrze, wydaje mi się, no że jest zimno, jak jest zimno, no to kury, tak jak już wspomniałem, są bardziej podatne na te choroby. No i przede wszystkim powinniśmy profilaktycznie pamiętać o tym, żeby doglądać ten drób. I co mam na myśli, mówiąc doglądać? Codziennie wymieniać pożywienie i codziennie wymieniać wodę, co robimy nie tylko oczywiście w okresie zimowym, a oprócz tego ważnym jest to, żebyśmy wspólnie razem, yy, to znaczy tutaj mówię głównie o drobiu, żeby ta woda była wymieniana, ponieważ różne drobnoustroje i grzyby się czają i mogą oczywiście tutaj zaszkodzić naszym kurom, czego byśmy nie chcieli. Jeden z widzów zadał mi pytanie, powiedział, że kury mu umierają na potęgę, nie wie co się dzieje, miał pięćdziesiąt kurek, w tym tygodniu zmarło mu sześć kurek, w zeszłym, dwa tygodnie temu zmarło mu chyba cztery czy pięć kurek mu padło i zastanawia się, co może być tego przyczyną. Moi drodzy, tutaj przyczyn może być wiele, ale jedną z takich głównych przyczyn, myślę, której nie można wykluczyć, to są, tak jak wiecie, choroby. Eee, druga kwestia, czy te kury są młode. Jeżeli są te kury młode, mogą być po prostu nieprzystosowane do warunków, które mamy teraz. Jeżeli kupicie kury młode, musicie wziąć pod uwagę, że nie wiecie do końca, gdzie one wcześniej były. Jeżeli one były w jakimś kurniku ocieplanym, jeżeli były w jakimś kurniku ogrzewanym, na przykład w chowie klatkowym, a teraz chcecie je wypuścić na wybieg, jak jest temperatura minus piętnaście stopni i w sumie dla nich warunki bojowe, no to nie dziwmy się, że mają problemy z życiem, no nie mówię już o żadnej nieśności, ale w ogóle z życiem. Więc warto o tym O tym również pamiętać. E, to są takie kwestie, myślę, dość istotne. Jeszcze tak luźniejszy temat na chwilę. Zobaczcie, gołąbki właśnie wszystkie sobie siedzą w kurniku, z tego względu, że jest na tyle zimno, że żadne z nich nie chce wychodzić. Trochę nam się zmniejszyło teraz statko, z tego względu, że parę gołąbków wypuściliśmy na loty i tych gołąbków jest mniej, tych gołąbków jest więcej. Jednego gołąbka, moi drodzy, wypuściliśmy siedemdziesiąt kilometrów, wrócił po tygodniu. Strzelamy, że musiał u kogoś być, bo sam by chyba nie przeżył, także gdzieś sobie tam e, jakieś miejsce znalazł i po prostu przetrwał ten tydzień i później do nas wrócił. Bo gołąb, jak wiecie, wraca e, w większości, no wiadomo, że zawsze są jakieś tam przypadki, ale w większości, tak jak hodowcy, jeżeli tutaj jacyś oglądają, no to zawsze gołąb e, wraca do miejsca, gdzie się urodził. Ja tak gołębiami się bardzo nie zajmuję, ale osoby, które jakieś tam większe stada mają, tak bardziej profesjonalnie się tym zajmują, to e, stąd to wiem. Okej, moi drodzy, ale wracając do drobiu już, e, to są rzeczy takie najważniejsze. Myślę, że jeżeli się na tym skupimy, żadne choroby raczej nie powinny nam być straszne. Mm, co jeszcze? Co jeszcze? Bo tak właśnie miałem tutaj dużo tematów dla was, żeby omówić, takich, myślę, dość istotnych właśnie dla hodowców, przynajmniej w tym czasie, ale e, tak się zastanawiam, co tutaj jeszcze takiego bardzo ważnego można poruszyć. E, I, I myślę, że mogę jeszcze wam powiedzieć, żebyście pamiętali o tym, co też już było w, w poprzednim odcinku. Nie chyba w tym poprzednim, tylko jeszcze wcześniej, ale żeby te kurki wszystkie nie były razem, żeby ich nie mieszać, to znaczy jednych ptaków z innymi. Jeżeli mamy przepiórki, kaczki, nie wiem, gęsi, słuchajcie, różnie ludzie mają, yy, jedne z drugimi ptakami zmieszane, a szczególnie na przykład właśnie gołębie, które ja hoduję i to nie jest może dla was dobry przykład, ale starajcie się, żeby po prostu były oddzielone od innych ptaków, żeby nie przenosiły właśnie różnych chorób, no bo jak sami wiecie, na przykład gołębie są bardziej odporne na jedne choroby, za to kury na te same choroby są mniej odporne i odwrotnie. Także niby to jest ptak i to jest ptak, ale jednak one mają jakieś tam inne swoje odporności na dane choroby, a jeszcze gołębie są o tyle in, y, inaczej traktowane, że często podróżują, latają w różne miejsca i też nie wiemy, co tam nam mogą e, przypałętać. O, słuchajcie, podam wam jeszcze przykład, bo tu jedyś, jeden widz mówił o wróblach, to też powiem. E, Jeżeli chodzi o wróbelki, moi drodzy, to też może o tym jeszcze nagram odcinek, ale co zrobić, żeby wróbelki odstraszyć z kurnika? My zamknęliśmy kurnik na dwa dni i słuchajcie, żadne wróble do nas nie przylatują. Teraz ten kurnik co jakiś czas otwieramy i też wróbelków jak na razie widzicie nie ma żadnych. Może przyfruną, może nie, ale zdziwiliśmy się, że sobie uciekły, wyfrunęły i do tej pory ich nie ma. Nie ma już ich tak plus minus chyba z tego co kojarzę dobry tydzień, także no to też jest taki sposób, żeby zamknąć kurnik, jak wróbli nie będzie na jakiś czas, czyli odciąć im powiedzmy taką drogę nawet do pożywienia i później bezpośrednio już przez jakiś czas tego kurnika nie otwierać. Oczywiście jak macie możliwość, raczej tutaj nieproszeni goście nie powinni wchodzić. Mm. To tyle z takich informacji ważniejszych. Odcinki będą się pojawiały już, myślę, na bieżąco. Jesteśmy po świętach, także mam nadzieję, że fajnie święta spędziliście w gronie rodzinnym. No a teraz zabieramy się do pracy i na bieżąco będziemy odcinki nagrywać, także zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania. Dawajcie znać, co o tym myślicie. No i działamy, działamy. Chyba nie uda się wbić te tysiąc pięćset subskrypcji do końca roku, no ale tu jakby nie o to, nie o to chodzi w nagrywaniu, tylko o to, żeby wam tam jakąś wiedzę dostarczyć, ale tak sobie myślałem, czy, czy jesteśmy w stanie coś takiego, coś takiego zrobić. Okej, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam pomogłem. Dużo wiedzy się powtarza, ja wiem, ale myślę, że jest ona przydatna i potrzebna w obecnych czasach, w obecnym momencie, kiedy właśnie jest zimno, mamy zimę, śnieg spadł, no jest to ważne. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia. Cześć!